I jest taki stereotyp singielki z ogromną listą wymagań wobec mężczyzny. Ale to tylko jedna strona medalu. Druga to dziewczyny, które mają tylko mgliste wyobrażenie, kogo szukają. Obie te skrajności sprawiają, że randkowanie jest bezowocne. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Czasem słyszę takie opinie, że singielki są same, bo mają zbyt dużą listę wymagań, takie wygórowane oczekiwania. I tak, zdarzają się takie dziewczyny, <laughs> ale jest też druga grupa i być może ty do niej należysz. Dziewczyn, które nie do końca wiedzą, z kim chciałyby być. Po prostu nie mają pomysłu. Potrafią powiedzieć, że to chcą, żeby był dobry, uczciwy, porządny, mądry. Jakieś takie bardzo ogólne mają wyobrażenie, mgliste. I to też bardzo może utrudniać znalezienie właściwego, odpowiedniego mężczyzny. Bo jak nie wiesz, kogo szukasz, to łatwo jest przeoczyć tego, kto by się nadawał na partnera dla ciebie, z kim mogłabyś być szczęśliwa. Bo nie zauważysz tych wartościowych cech, bo właśnie nie będziesz na nie zwracać uwagi. I co zrobić w takiej sytuacji, jak ty do końca nie wiesz? Możesz zacząć od antyprzykładów. Dla mnie to był super sposób, co prawda, na uczenie się bycia wykładowcą akademickim. Jakoś nie wiedziałam, jakim wykładowcą chcę być dla studentów. Wiedziałam za to doskonale, jakim nie chcę być, bo miałam ileś takich antyprzykładów. I ty też możesz wziąć, tak się przyjrzeć małżeństwom, które znasz, które są po prostu tragiczne, złe, no okropne, czy mają takie cechy, które tobie nie pasują. I jakby wypisać sobie opozyty, czyli jeżeli tam była brak szacunku, to żeby był szanujący. Jeżeli tam było takie życie zupełnie obok siebie, czy nie troszczenie się o siebie nawzajem, no to żeby było właśnie wspólne życie, troszczenie się. No więc antyprzykłady to jest jedna. Możesz też chodzić na randki, poznawać mężczyzn, a później zastanawiać się, co było fajnego w tym mężczyźnie, czy co jest fajnego, co ci się podoba. I w ten sposób znajdywać cechy, które są dla ciebie ważne. I trzecia metoda to też obserwacja udanych związków. To też może być bardzo, bardzo dobre. I patrzenie nawet na takie pojedyncze cechy. Pamiętam, mnie urzekło jedno małżeństwo z mojego otoczenia, gdzie Po prostu oddanie mężczyzny wobec swojej żony, jego troska, jego zaangażowanie w dom, troska o nią, o dzieci, były taką rzeczą, którą sobie myślałam, kurczę, ja też tak chcę. To było tak piękne. I mimo że inne cechy w tym małżeństwie mnie jakoś nie pociągały aż tak bardzo, chciałam mieć miałam inną wizję niż oni, to ta cecha bardzo, bardzo mnie dotknęła. To było po prostu, powiem Ci, że to było niesamowite ich widzieć, jego troskę taką w codzienności i też w tych sytuacjach takich trudnych, choroby czy jakiejś przeciwności losu. To naprawdę było budujące. I teraz Ty tak samo. Jakby możesz wziąć antyprzykłady, dobre przykłady i też chodząc na randki, czy poznając w ogóle mężczyzn, właściwie to można patrzeć na kolegów z pracy, czy ludzi, mężczyzn, których poznajesz, patrzeć, jakie mają cechy, które wydają ci się, że byłyby dla ciebie fajne. No i później testować je na randkach, jak będziesz poznać takich mężczyzn. Ważne jest oczywiście, żebyś nie napisała mega długiej listy cech, bo to też nie pomaga. Czyli żadna skrajność, ani zbyt długa, ani zbyt krótka lista cech wymarzonego mężczyzny nie pomaga. Najlepsza jest taka, powiedzmy, względnie krótka. Jeżeli masz chęć, to też możesz skorzystać z ćwiczeń, które są w kursie, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji. Wiem, że ostatnio dużo mówię o tym kursie, tylko to tam masz gotowe rozwiązania i uważam, że grzechem byłoby nie powiedzieć. Jeżeli chcesz sięgnąć, to możesz. Tam są właśnie ćwiczenia, które też pomagają Ci określić, jakiego mężczyznę potrzebujesz. I jest taka wersja właśnie, gdy masz długą listę cech, która pomaga Ci skrócić, ale też jak masz mgliste wyobrażenie, to jest takie inne ćwiczenie, które od drugiej strony pomaga Ci się wgryźć w ten temat i się temu przyjrzeć, bo bez tego Twoje randkowanie też może być bezowocne, bo możesz się skupiać na cechach drugorzędnych zamiast na tych naprawdę istotnych. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!